Masz, zobacz, pies się, pies się dzieciak broni, zobacz, co za patologia.
<laughs> Nie nagrywaj!
Zobacz. Zobacz, co ci matka robi, zobacz, a zobacz, jaką ma brudną tą skarpetę.
Czysta jest. <laughs> Tylko raz byłam na dworze.
A mówiłem ci, ucz się jakoś trzymać tego smoczka sama, nie? Zobacz, zobacz, co ona robi. Tu ci dupę wyciera, to zamiast cię nakarmić, to ci smoczka trzyma. No. No niby się cieszysz, bo nie widzisz, że to brudną nogą.
<laughs> Nie czuję.
Ja pierdzielę, jak ty to obejrzysz za dwadzieścia lat, to...
Jak będziemy starzy, to zrobi nam to samo, co my na filmiku.
Zobacz, zobacz.
<laughs> Nie filmuj tego, <laughs> będzie zły na mnie. Nie bądź na mnie zły, mamusia cię bardzo kocha. <laughs> Dawaj to dupę.
Dobra.
<laughs>
Czarna rozpacz.